Więc ja tę dedykację, która właściwie jest inwokacją do książki, napisałem ironicznie. To znaczy chciałem się jakby tak zażartować z tego, że wszyscy uważają mnie za cynika i ta kobieta mówi, że Janku, to jest twoja ostatnia szansa, napisz tę książkę bez ironii, inaczej ludzie mają dość twojego cynizmu, inaczej cię zniszczą, a ja nie będę dłużej z mężczyzną zniszczonym. No więc ja kiedy to pisałem, to pisałem to jakby troszkę ironicznie, natomiast tak się jakoś ułożyło w tej książce, że to się zrobiło całkiem poważne, co mnie samego zaskoczyło. To znaczy ta książka nagle wpadła w taki ton metafizyczno-dramatyczny i całkiem serio, chociaż wsadzałem w to tyle ironii, ile mi się udawało, ale czasem materiał jakby ciągnął mnie, przeważał i ciągnął w inną stronę, że tutaj dzieją się rzeczy naprawdę bardzo poważne. Dobro, zło, los, przypadek, przeznaczenie, jakaś śmierć tragiczna, manipulacja, bo tutaj wszyscy są manipulowani w tej książce. Także to była jedna z niespodzianek, jakie mi ta książka zgotowała.